Shrek 5. Dziwne shorty Dawida Czecha. I koniec Gompka. Witam, witam. Jak pewien internauta powiedział i w kostiumie zamykam. I dobra, szybka sprawa. Zostaw subskrypcję, no i polub. I wbijmy 60 subskrypcji. Koniec Gompka. Ogólnie Gompek robił filmy Bedwars i trochę spadł. I odchodzi z YouTube. Ale wiemy, że będzie montażystą. I trzeba spekulować kogo. Więc napisz w komentarzu, jak ty myślisz. Dziwne shorty Dawida Czecha. Sam Dawid Czech jest dosyć dziwną postacią na YouTube. Więc Shrek 5. Wiecie, że mieliśmy 4 części Shreka. Ale teraz twórcy dali nam znać, że będzie piąta część. Dla mnie super. Ale teraz poczekajmy 2 lata. Dobra, siema, to jest taki mój film z newsami. Wiem, że mało osób to robi. Wiem, że 3 youtuberzy to robią, czyli Igor, Kozakus i tam Zepotworek. No ale ja też chcę, taki mniejszy youtuber będzie tak coś robił. Myślę, że wam odcinek się wam podobał, więc no.